Siema, witam was dzisiaj taki szybki odcinek, shorcik ze zakupów, które zakupiłem do sejaczka, więc części wszystkie typu właśnie pompa wody, paski, sraski, opaski sobie kupiłem, już zamówiłem na eBayu, więc to do mnie przyjdzie, a tutaj lokalnie co sobie zakupiłem, to zakupiłem sobie trzy takie oto buteleczki brake cleanera, jak możecie zauważyć. Trzeba będzie wyczyścić ten cały silnik, bo on jest tam cały usyfiony. Kupiłem sobie do tego też jedną puszkę takiego białego matu, bo tam na grillu trzeba będzie ten napis Abarth odnowić. Potem jeszcze kupiłem sobie tutaj do silnika, do bloku silnika, jak i tutaj do głowicy. Ten papier ścierny nie będę używał, bo to jest 180, jest za gruby. W sensie za szorstki, to tutaj mam 800, 800 sobie tutaj głowicę przelecimy jeszcze, zrobimy ją na szkło. Ale stwierdziłem sobie, że kupię sobie takie coś do bloku właśnie i tutaj do głowicy, żeby było równo, miernie, takie coś, takie fajne, powiem wam, podoba mi się. Do tego jeszcze kupiłem sobie taki zestaw szczotek, bo z tyłu jest rdza, a taki nalot rdzy, więc wiecie, no to w ogóle, żeby też wyczyścić jakieś inne rzeczy tutaj do polerki, tutaj mamy, nie wiem, no takie oto rzeczy, stwierdziłem, że sobie kupię. Do tego kupiłem sobie jeszcze takie coś do kół, żeby wyczyścić i 3 litry płynu chłodzącego, jeszcze mam 1 litr w zapasie, ale wydaje mi się, że 3 litry powinny wystarczyć. No i właśnie tutaj, jak mówiłem, papier ścierny do tego, do bloku silnika, jak i do głowicy. I co do tego jeszcze, to do Dremela tutaj sobie zakupiłem taką końcówkę, bo nie miałem, no i sobie po prostu wyczyszczę tutaj kanały, tutaj jak możecie zauważyć, ten cały syf sobie wyczyszczę, jak i tutaj ten cały, te nierówności tutaj na tych kanałach ssących sobie też wyczyszczę. Więc to był taki szybki shorcik zakupów, jak możecie zauważyć, tutaj zaraz sobie to wszystko ogarnę, te śrubki, to tak dalej i widzimy się w następnych odcinkach, jak już będziemy składać sejaczka. Cześć!